Dzień dobry wszystkim. Myślę, że każdy z Was zadaje sobie jedno i to samo pytanie. Czy Ryzeny 7000 z pamięcią 3D V-Cache są w stanie przebić sukces rynkowy Ryzena 7 5800X3D, absolutnie najwydajniejszego procesora do gier komputerowych na platformę AM4? Tym razem otrzymujemy bardziej uniwersalne jednostki, które mają być nie tylko piorunująco szybkie w grach komputerowych, ale również bardzo wydajne w programach użytkowych. Do dzieła! Oto Ryzen 9 7950X3D, 16 rdzeni, 32 wątki, zegar w boost sięgający 5,7 GHz, 120W TDP i to co najważniejsze, aż 144 MB pamięć cache, w tym właśnie 64 MB stos 3D V-cache. Procesor został zaprojektowany w formule asymetrycznej, stąd przydzielenie 3D V-cache tylko jednemu chipletowi CCX. Taki wybór prowadzi do ograniczania opóźnień powstających w komunikacji dwóch CCX-ów, jak również jest receptą na uzyskanie wyższych zegarów dla poszczególnych rdzeni. Asymetryczna budowa niesie za sobą pewne ograniczenia, ale też wymagania. Tyle, że o tym będzie nieco później. Warto jeszcze dodać, że w tym samym czasie co Ryzen 9 7950X3D debiutuje jednostka 9 7900X3D, tańsza o $100. Natomiast tą topową dziewiątkę wyceniono tak samo jak model bez pamięci 3D V-cache, czyli na $699. Zaczynam od razu od dobrych informacji. Pomimo iż zegary 7950X3D są średnio o 300 MHz niższe od 7950X, w programach użytkowych obie jednostki wypadają bardzo, ale to bardzo podobnie. Tylko w Cinebenchu i 3D Particle Movement dysproporcje pomiędzy procesorami sięgnęły 5%. Remis jest za to w rywalizacji z Intelami 13900K i KS.
Złota zasada brzmi: tam gdzie cache robi robotę, tam X3D wygrywa. Tak w skrócie można określić charakterystykę pracy testowanego procesora w grach komputerowych. Zobaczcie na wynik w Wiedźminie. To nie jest dzieło przypadku, a właśnie siła dołożonej pamięci podręcznej. Do grona takich tytułów zalicza się także Forza Horizon 5, gdzie model X3D wyprzedza KS o blisko 10%. Znakomity wynik notujemy w Cyberpunku, bowiem przesiadka z modelu bez 3D V-Cache na ten z gwarantuje 17% przyrost klatek. Oczywiście nie zawsze to działa tak, jakbyśmy tego oczekiwali. W Anno przyrosty są, ale nie na tyle wysokie, by poradzić sobie z konkurencją niebieskich. To samo można powiedzieć o Hitmanie, gdzie 3D V-cache daje tyle co nic. Natomiast fakty są takie, że ta pamięć podręczna w większości tytułów daje zyski i to wcale nie małe. Pamiętacie może, jak AMD wspominało o możliwościach podkręcania jednostek 7000 z pamięcią 3D V-Cache? Tak, jest taka możliwość, ale tylko przez Curve Optimizer, a także PBO, co w moim przypadku nie dawało żadnej zmiany rezultatów zarówno w grach komputerowych, jak i w programach użytkowych. Wydaje mi się, że możemy czuć się tym rozczarowani, bo tak samo jak to miało miejsce w przypadku Ryzenów 7000, czy może tego jedynego rodzynka z X3D, tak samo dzieje się to tutaj, a PBO i Curve Optimizer w żaden sposób nie są trybem OC rozumianym przez, myślę, że większość użytkowników procesorów, bo Na zmianę manualną zegarów nie ma co liczyć w tych jednostkach, zarówno pod BIOSem, jak i oczywiście w programie Ryzen Master. Ludzie, w końcu dostajemy dobrze zoptymalizowaną jednostkę AMD Ryzen 7000. Ile trzeba było na to czekać? Efektywność energetyczna nowego procesora czerwonych jest znakomita. Przy podobnych osiągach co 7950X watomierz wskazuje na pobór o blisko 100 W niższy, a wystarczyło do tego delikatnie obniżyć zegary i radykalnie napięcie. Otóż zegar 4800 MHz na wszystkich rdzeniach utrzymywany jest przy 1,02 V. To w oczywisty sposób wpłynęło na temperatury jednostki X3D, które w obciążeniu nie przekraczają 82 stopni Celsjusza na 360 mm AIO. Ryzen 7000 X3D, jak już wcześniej Was informowałem, nie są w stanie pokazać swojego pełnego potencjału bez obsługi programowej. Konieczna jest instalacja sterowników chipsetu w wersji 5.0103005 lub nowszej z dwoma kluczowymi składnikami. Pierwszym z nich jest AMD 3D V-Cache Performance Optimizer Driver, który w czasie rzeczywistym decyduje o wyborze rdzeni dla 3D V-Cache w zależności od sposobu obciążenia, czy na przykład większy nacisk program kładzie na cache, czy na zegar. Drugi składnik to AMD PPM Provisioning File Driver, który w skrócie ma za zadanie decydować o ograniczaniu w grach wykorzystania procesora do pojedynczego CCX-a, w domyśle tego z przypisanym stosem 3D V-Cache. Brzmi to wszystko pięknie, ale poradnik dotyczący wykorzystania pełnego potencjału Ryzenów 7000 z pamięcią 3D V-Cache liczy sobie kilka ładnych stronic. I teraz przechodzę do meritum sprawy. Po pierwsze, musicie upewnić się, że posiadacie odpowiedni BIOS. Jeśli nie bazuje on na AMD Combo AM5 PI 1.0.05 ARC2, musicie go sfleszować. Na razie te BIOSy nie są dostępne dla wielu płyt głównych i z pewnością będą one wprowadzane stopniowo. W przygotowanym BIOSie musicie upewnić się, że opcja CPPC Dynamic Prefer Cores ustawiona jest w trybie auto. Dobrze, dobrze, to nie wszystko. AMD zaleca także włączenie izolacji rdzeni, w skrócie opcji VBS, natomiast jak zauważyłem, nie jest to zmiana, która w pozytywny czy w negatywny sposób wpływa na procesorach AMD na wydajność. Bardziej chodzi tutaj o uzyskanie troszeczkę gorszych wyników na Intelu w konfrontacji właśnie z procesorami AMD. Co dalej? Należy upewnić się, że macie włączony tryb gry w Windowsie. Następnie zaktualizujcie Xbox Game Bar. W końcu możecie zainstalować sterowniki chipsetu z optymalizacją dla Provisioning File, a także 3DV Cache. Po tym zabiegu konieczny będzie restart komputera. Dalej należy się upewnić, że w menadżerze urządzeń widnieje taka pozycja jak AMD PPM Provisioning File, a także AMD 3D V-Cache Performance Optimizer. Kolejna weryfikacja tyczy się procesoru 3D V-Cache Performance Optimizer Service, a także AMD 3V Cache User Exe. Czytam już z tego, co mam na ekranie monitora, bo tego jest naprawdę całe mnóstwo. Do pełni szczęścia pozostaje tylko wykonanie optymalizacji rozmieszczania plików przez CMD i upewnienie się co do posiadanej wersji KGL Service. Proste, czyż nie?
Zajmie to Wam dosłownie 2 minuty. Dla zaawansowanego użytkownika z poradnikiem to jest pestka, ale co mają powiedzieć osoby, które po raz pierwszy stykają się z takimi ustawieniami? Może być ciekawie, na pewno będzie ciekawie. Co by nie mówić, jest to bardzo ciekawy procesor, wręcz nowe otwarcie dla socketu AM5, dla AMD, wreszcie dla przyszłych użytkowników tej platformy. No, według mnie jest to zdecydowanie najciekawsza premiera AMD na przestrzeni ostatnich kilku dobrych, czy nawet kilkunastu miesięcy. I bez wątpienia w jakiejś mierze jest to powtórka sukcesu, przynajmniej tego premierowego 5800X3D jednostki, która trafiła do wielu, ale to wielu posiadaczy płyt głównych pod platformę AM4, pod ten socket. Natomiast trzeba na ten procesor spojrzeć nieco szerzej i myślę, że to podsumowanie jest takim dobrym miejscem do tego, aby porozmawiać sobie o ogólnej wydajności pierwszego procesora serii 7000 z pamięcią 3D V-Cache. Gry komputerowe, gdyby wyjąć sumaryki Wiedźmina, mamy delikatną przewagę, w mojej przynajmniej procedurze testowej, nad Intelami 13900K i KS. Kwestia tego, jakie gry dobierzemy, na jakie gry spojrzymy, tam gdzie zadziała cache, tam przewaga nowego procesora AMD jest nawet ogromna, bym powiedział. Tam gdzie niekoniecznie strata do Intela jest widoczna, natomiast mówimy o mniejszych różnicach <laughs> niż te, które widzimy po zastosowaniu 3D V-Cache. Tutaj ten sztandarowy przykład Wiedźmina, Watch Dogs Legion. No te różnice są spore i one oddziałują oczywiście na wybory kupujących. Muszą po prostu decydować o wyborze tego wydajniejszego, lepszego procesora. Zwracam też uwagę na ogromną przewagę w niektórych momentach procesora z 3D V-Cache nad procesorem bez tego dopakowania pamięci cache L3. Jednostka z dopiskiem X bez dopisku X3D jednak traci sporo w niektórych momentach. I dla mnie dzisiaj wybór procesora zarówno pod kątem gier komputerowych, jak i pod kątem aplikacji jest prosty. Ze stajni AMD po prostu wybieramy ten procesor, który dysponuje pamięcią 3D V-Cache, szczególnie że te ceny prawdopodobnie na początku będą jeszcze podobne. Spodziewam się jednak, że te X-y mocno potanieją w czasie ze względu właśnie na wypełnienie rynku modelami X3D, a w końcu będziemy mówić o przynajmniej trzech modelach, ale o tym sobie jeszcze porozmawiamy, myślę, w niejednym materiale. Słuchajcie, kwestia numer 2 to programy użytkowe. Tutaj też się dzieją ciekawe rzeczy, bo ja nie sądziłem, że tak będzie wyglądała optymalizacja jednostki z X3D. Są niższe zegary, jest delikatnie niższa wydajność, ale naprawdę w niewielkim stopniu widzimy te pogorszenie rezultatów. Można powiedzieć szczerze, że 7950X3D w szerokiej gamie aplikacji uzyskuje bardzo, ale to bardzo podobne osiągi, co chociażby Intel Core i9 13900K i właśnie Ryzen 9 7950X. Dodając do tego dużo lepszą efektywność energetyczną, otrzymujemy w końcu dobrze zoptymalizowany procesor AMD.
O tym, o czym mówiłem w wielu materiałach, czy to przy premierze Ryzenów 7000, czy to wreszcie przy tej optymalizacji pod kątem 65W jednostek, no można odetchnąć i powiedzieć sobie, że AMD zrobiło dobrą robotę i w końcu ustawiło te procesory tak, jak powinny być ustawione. I chwała za to, bo widzimy na tym polu dużą poprawę, nie tylko w kontekście pobieranej energii, ale też temperatur, bo w końcu ten procesor można ujarzmić przy 360 mm IO, nie ma z tym problemu. Kwestia numer 3. Do pełni szczęścia zabrakło overclockingu. Zdaję sobie sprawę z tego, że coraz mniej osób podkręca procesory. Wynika to z moich obserwacji, wynika to też z komentarzy, że kwestia OC nie jest już tak ważna. Zresztą, no, powiedzmy to sobie szczerze, nowe jednostki, czy to 13 generacji, czy właśnie Ryzen 7000, no, raczej nie pozwalają na duży <laughs> popis w tej materii. Więcej osób wykonuje undervolting po to, by po prostu mieć spokój z temperaturami, ale także by poprawić tę efektywność energetyczną. Natomiast szkoda, że AMD z jednej strony się tym chwaliło gdzieś tam na początku prezentacji, następnie z tego się wycofuje, no bo PBO i Curve Optimizer, no nie nazwę w żaden sposób podkręcaniem. Jest to ewentualnie zwolnienie limitów mocy, poprawka do właśnie efektywności energetycznej niż podkręcanie samo w sobie, takie tradycyjne. No i mamy kwestię numer 4. Pewnie wielu z Was zastanawia się, czy 3D V-Cache jest w stanie uratować niskie taktowanie pamięci DDR5. Otóż według moich testów nie. Po zmianie z pamięci 6000 CL30 na pamięć 5200 CL38 straciłem średnio 10% do osiągów w testowanych grach, więc jeśli planujecie zakup tego procesora, to warto spojrzeć na wyżej taktowane pamięci, bo jednak są ku temu pewne powody. Ostatnia już kwestia, kończąc wątek X3D, miejcie na uwadze, że specjalnie AMD nie wprowadza jednostki 7800 X3D, która pewnie będzie kosztować w okolicach 2000 zł. A robi to dlatego, żeby zrobić miejsce starszym jednostkom do sprzedaży, ale też właśnie, żeby ludzie nie rzucili się za szybko na 7800 X3D, widząc wydajność tego procesora ze względu na dostęp do pamięci 3D V-Cache, ale żeby trochę rozruszać w tym topie, między innymi sprzedaż 7900 X3D czy 7950 X3D. I to z mojej strony jest wszystko. Mam nadzieję, że temat przeze mnie został wyczerpany, że wiecie teraz wszystko o tych procesorach. Patrzę sobie na to podsumowanie. O matko, trochę się rozgadałem, ale wydaje mi się, że ten procesor na to zasługuje, że ta premiera po prostu wymagała takiego rzeczowego podejścia i solidnej analizy z mojej strony. Z chęcią oczywiście odpowiem Wam na wszelkie inne pytania w komentarzach. Trzymajcie się, mówił Lipton z uśmiechem na ustach. Miłego dnia. Pa, pa.